Zaraz mama będzie kupować te krople do nosa, syropy, nie wiadomo co jeszcze.
The war has begun. Just as I dreamed it would. Just as I foresaw. Dreams are all I have now. Dreams of death. Of blood and fire. Of her. The time has come to awaken, to be reborn. You are the key.
All incoming powered armor units, be advised the DZ is hot. Armacham forces are currently staging an attack on Command Post Sigma from that location. Eliminate hostiles and proceed to the rally point.
Understood, Command. This is Foxtrot 813, preparing for touchdown. On the ground and rolling out.
Copy that.
Siema, z tej strony Mercurius, a to jest F.E.A.R. 2 Reborn. No i ogólnie w dzisiejszym odcinku zamierzamy sobie ogarnąć, o czym jest to DLC całe i ewentualnie spróbować to jakoś przetrwać na trudnym poziomie trudności, bo trudne jest chyba najcięższe. Dobra, no to ogólnie sobie ogarnąłem tutaj, że chyba powinienem jeszcze odrobinę coś ściszyć.
Man, I could really go for an extra hot, no whip white chocolate macchiato.
Ściszyć. Dobra, ściszyłem i w sumie teraz to nie jest aż takie głośne nawet. Rakiet nie mam? Dobra, spoko. Zapomniałem w ogóle, którym się wychodzi, ale pewnie to za chwilę będę miał tutaj pokazane, którym się wychodzi. Na razie po prostu skupię się na tym, żeby tutaj po prostu przetrwać i tam pójść dalej. Umieraj. To nie powinno być jakieś mega ciężkie, bo zazwyczaj te sekwencje z tymi maszynami większymi Mecha pancerzami, czy nie wiem, jak to się nazywało w tej grze, bo dawno w to nie grałem. Są zazwyczaj łatwe. Ale ogólnie po nazwie wnoszę, że po prostu dalej będzie o tej Almie, że ona urodziła to dziecko czy coś. Ciekawe sprawy. Paranormalne i tak dalej. Na razie to się zaczyna w ogóle akcja, nie wiadomo, jak bardzo ze strzelanką to jest związane i tak dalej. Ale potem to się zmieni odrobinę, będzie bardziej mrocznie, strasznie i tak dalej. Będzie odrobinę bardziej ciekawie. Umieraj. Easy.
That's another.
Co ja mam teraz zrobić? Tutaj jest ten snajper. Spoko, easy. Coś jeszcze tutaj jest właściwie, czy ja ślepy jestem jakiś? Gdzie ja mam teraz iść w ogóle? Co ja mam zrobić? Mam wyjść z mega pancerza i się... W sensie z mecha pancerza i się porozglądać trochę, czy co? Aha, tutaj, okej, dobra. Ciekawie. Znowu walka. Już nie mogę doczekać tych sekwencji horrorowych. Bo walka jest naprawdę nie dość, że nudna, to jeszcze ciężka na moim poziomie trudności. Co tutaj się ciekawego może dziać? Widok w podczerwieni, ta dzięki, nie domyśliłbym się. Wiedziałem, że jest wynik... Wiedziałem, że można widzieć w podczerwieni, nie wiedziałem w sumie, który klawisz, to fajnie, że się wyświetliło.
Bo nie mógłbym znaleźć wcale. Nieważne. Umieraj. Spoko. Gnij. Super, znowu zapis. Znowu w cholera żołnierzy pewnie będzie. I co, znowu z helikopterem będę musiał walczyć. Całkiem spoko. Umieraj. Gnij. No, trochę mnie osłabili. No, może faktycznie muszę uważać odrobinę. Żebym się podleczył czy coś. Żebym się zdążył podleczyć przed wyjściem z mecha pancerza. No nie! Fuck. Ja muszę stąd wyjść na chwilę. Dlaczego mam wyjść, co? Daję radę bez wychodzenia. Trochę słabo, że muszę ogarnąć to w ten sposób. Czekać chwilę. Ale zdarza się czasem. Nie wiem, czy to wytnę, czy nie. Zobaczę się. Dobra, przynajmniej już mam połowę HP jakby. Tego mecha pancerza to może dam radę w końcu. Nie wiem, czy on ma rakiety, czy... On ma chyba rakiety, ten typ. Muszę go zabić w końcu. Umieraj. Gnij. Dobra, easy. W miarę. Trochę zadawał obrażeń, ale to nic. Umieraj.
The enemy is retreating to lower levels of the building. 813, continue to pursue and engage enemy units.
Najlepiej się włamać w ogóle nie wiadomo gdzie i podsłuchiwać rozmowy wrogów. Bo czemu nie? Dobra, umieraj. Gnij. Oni w ogóle we mnie strzelają, czy co? Bo jakoś tego nie widzę. Easy. O, fajnie. Ciekawie, w miarę. Umieraj. To mi mało co daje. Jak na razie. Nie wiem, czy będę potrzebował w ogóle z tego korzystać, czy nie.
No może czasem jednak będę potrzebował. Żeby szybciej ich pozałatwiać tutaj. Więc na pewno na tym odcinku przejdę jedną misję raczej. Dam radę sobie z nią. Jak mam wyjść? Tak po prostu. O, szlak!
Time for auto repair sequence.
Understood. Defend your unit until the sequence is complete.
Jest. Okej, dobra. Umieraj. W ogóle zmiana chudu. Ciekawie dosyć. No nie! Okej, dobra, umieram chyba. Już nie wiem, co się dzieje. I pewnie w ogóle innym typem gramy. Bez możliwości manipulowania czasem. Mogę to wejść? Dobra. To już będzie dalej easy. Raz nam się wykrzaczył ten mecha pancerz, ale to nic.
Is back online. Resuming mission.
To i tak nie jest jakieś ciężkie, nawet bez tego mecha pancerza. Da się ogarnąć. Co prawda, bez mecha pancerza ciężko by było tą misję tak ogarnąć, ale dałoby się jakoś. Umieraj. Ilu ich tu jest? Dobrze wiedzieć. Umieraj. Easy. Gnij. Okej, dobra, to może nie był za dobry pomysł, żeby aż tak raszować. Co jeszcze mam? Na V? Na razie nic. Mam iść po schodach, czy co mam robić? Po schodach chyba nie wejdę z tym mecha pancerzem. To raczej idę tutaj na razie. I kamerę mam dobrze zamontowaną jak coś. Teraz się dopiero upewniłem, czy mam dobrze, czy źle. Lewy górny róg jest w sumie ok. Prawy też byłby ok. Gorzej z dolnymi. Spoko, easy.
No i ogólnie to mam świadomość tego, że nie za bardzo wam się podoba ta seria na moim kanale. No ale ja tam mam to gdzieś mniej więcej to, że wam się to nie podoba aż tak. Ogólnie to ogarnąłem sobie tą serię, tak wróciłem do niej, bo kolega mi mówił, że podoba mu się ta gra i że w sumie chętnie by zobaczył, jak ja w to gram, tak bardziej, więcej. Więc pomyślałem, że czemu by tego nie ogarniać, to ogarniam teraz. Jeszcze pewnie wrócę do jedynki i będę miał wyjebane na to, że nie chcecie tej serii w ogóle.
Foxtrot 813 reporting.
Tak, dokładnie.
Unable to proceed in EPA.
Copy that. Proceed on foot. The rest of Foxtrot is ahead of your position.
Tyle w temacie. Też rzadko co będę w ogóle tłumaczył te cele czy coś. Neutralizacja hostila ATC, link pójdzie replika. Czyli mam się połączyć z repliką w jakimś tam innym budynku, czyli z moimi sprzymierzeńcami, jakby. Pewnie. Mam przytrzymać E, tak? Spoko. Może nie zginę, próbując tam wejść. Wziąłem amunicję, karabin szturmowy. Mam karabin szturmowy, okej. Dobrze wiedzieć. No to idziemy wyżej. Mogę tam w ogóle iść, czy nie? Powinienem móc. Tego nie mogę rozwalić nawet. No nie mogę tam przejść tędy. To którędy mam iść tutaj? Tam w sensie? Tędy? No dosyć ciekawie. Tutaj mam iść. Tam niżej zejść i tak dalej. No spoko w sumie. Mogę sobie poskakać. Pewnie za chwilę mi wydupi jakiś wróg i będzie zabijał tak.
Command, I have visual on Foxtrot.
Copy. Proceed to Command Post Sigma.
No, okej, siema, co tam? Mam nadzieję, że nie umrzesz za chwilę, że ciebie nikt nie zabije. Czy co, za chwilę będzie koniec misji i odcinka? No, dokładnie. Dobra, no to jak coś, to ja ogólnie kończę tutaj ten odcinek. Siema. No i w sumie stream chyba też przy okazji.